Cześć, tu Karol, a to Rozwój. Dzisiaj o śnie i wszelkich sposobach na jego poprawę. Pierwszym punktem jest światło słoneczne z samego rana. W skrócie, każda komórka naszego ciała jest podporządkowana rytmowi okołodobowemu, który zarządza aktywnością każdej komórki w naszej ciele w przeciągu około 24 godzin. Rytm okołodobowy zarządza m.in. temperaturą naszego ciała, stopniem pobudzenia, aktywnością układu trawiennego itd. Jest więc w nas wewnętrzny zegar, który zarządza stopniem aktywności ciała w relacji do czasu. Jeśli zegar ten nie potrafi wskazać w nas prawidłowej godziny, to zachowanie naszego organizmu także będzie rozregulowane. Jednym z takich nieprawidłowych sygnałów jest pobudzenie w ciągu nocy i w konsekwencji trudności z zasypianiem. Więc pierwszym punktem rzeczy na liście poprawy snu będzie zobaczenie światła słonecznego z samego rana, zaraz po tym, jak się wybudzisz. I czas potrzebny na wyregulowanie tego rytmu będzie zależny od tego, jak wielka jest pokrywa chmurna na niebie. I jeśli niebo jest bezchmurne, no to wystarczy nawet 3 do 5 minut. Jeśli natomiast chmur jest dużo, to 15 minut wystawienia się na światło zewnętrzne powinno wystarczyć. I rozpoczęcie dnia w taki sposób ułatwi nam zaśnięcie wieczorem, ponieważ poprawnie nastawiony zegar biologiczny podpowie organizmowi w odpowiedni sposób, kiedy jest pora na sen. Odnośnie światła jeszcze jedna sprawa, ponieważ wrażliwość naszych soczewek na światło znacznie zwiększa się z upływem dnia, więc wystawianie się na mocne światło blisko przed snem może znacząco utrudnić nam zasypianie. Dzieje się to z faktu, że wyświetlanie silnego światła propaguje w nas wydzielanie kortyzolu, a większa ilość kortyzolu powoduje wstrzymanie wydzielania melatoniny, która jest nazywana hormonem snu, ponieważ zarządza naszą sennością i ułatwia nam zasypianie. Więc z tego punktu najważniejsze dwie rzeczy: zobaczenie światła słonecznego z samego rana, druga to minimalizowanie ilości światła, które do nas dociera godzinę przed snem. Może być to w postaci po prostu zgaszenia świateł, które nas otaczają, albo zmniejszenia intensywności na przykład ekranu w telefonie i włączenia filtru niebieskiego światła. Więc w skrócie, rano dużo światła, wieczorem mało. To tyle. Punkt drugi i równie istotny to kofeina. Ogółem zdaje mi się, że niewiele ludzi zdaje sobie z tego sprawę, ale kofeina zawarta w kawie albo energetykach nie tylko utrudnia zasypianie, ale znacząco zaburza strukturę samego snu, jeśli uda nam się zasnąć, więc jeśli ty potrafisz po kawie zasnąć, to nie oznacza to, że nie ma to na ciebie efektu, po prostu zmniejsza to jakość twojego snu, niekoniecznie utrudnia ci zasypianie. I ja na przykład nie mogę wypić kawy przed snem, bo będę miał znaczne trudności nie tylko z zaśnięciem, ale potem utrzymaniem tego snu. I tak są ludzie, na których nie działa kofeina z racji na ich genetykę. Kofeina jest bardzo podobna pod względem chemicznym do adenozyny, która występuje naturalnie w naszym mózgu.
Jest produktem ubocznym wykorzystywania ATP w naszym umyśle, które jest oczywiście nośnikiem energii. W skrócie twój mózg w ciągu dnia zużywa paliwo, a produkt uboczny zużywania tego paliwa, czyli adenozyna, odkłada się w twoim umyśle i jest sygnałem, który propaguje senność. Im więcej produktu ubocznego paliwa, tym większy sygnał senności. Natomiast kofeina, przez to, że jest bardzo podobna do adenozyny, zapycha receptory, które są odpowiedzialne za wychwytywanie informacji odnośnie obecności adenozyny w umyśle. Tak więc podczas obecności kofeiny w naszym ciele organizm nie potrafi stwierdzić, ile adenozyny w nim krąży. Kofeina daje umysłowi mylny sygnał, że krąży w nim mało adenozyny. Względem tego nie odczuwamy aż tak wiele zmęczenia. Sprawa tego punktu jest prosta. Nie powinniśmy pić kawy 8 godzin przed snem, bo jest to czas potrzebny na połowiczny rozkład kofeiny w naszym organizmie. Więc jeśli masz problem ze snem, to unikaj kawy albo energetyków do 8 godzin przed snem, bo znacząco może to utrudnić ci zasypianie. Nie tylko utrudni zasypianie, ale zmniejszy znacząco jakość snu. Punkt trzeci. Usuwanie bodźców. Ogółem banalna sprawa, punkt jest prosty. Do snu należy usunąć wszelkie bodźce, które nas otaczają. I mam tu na myśli dźwięk i światło. Dla mnie najprostszym sposobem, żeby to zrobić, jest posiadanie zatyczek do uszu i maski na oczy. Ogółem dla mnie to była najlepsza inwestycja 10 zł w moim życiu, ponieważ bardzo pomogło mi zasnąć. Więc w skrócie usuń wszystkie źródła dźwięku i hałasu do snu. To tyle. Punkt czwarty. Jedzenie i woda. I myślę, że to w miarę zrozumiały punkt. Jeśli zjesz posiłek za późno, no to twój organizm będzie trawił, gdy ty będziesz próbował zasnąć. I o tyle zjedzenie późno posiłku może nie utrudni ci zaśnięcia, po prostu spłyci twój sen. Ogółem moją radą jest zjedzenie ostatniego posiłku około 2,5 godziny do 3 przed snem. Najlepiej zadbać, by był dość lekko strawny i wartościowy w składniki odżywcze. Bo zjedzenie wartościowego posiłku te 2,5 godziny przed snem jedynie pomoże nam utrzymać ten sen, gdy już zaśniemy. Druga kwestia to picie wody. W skrócie staraj się nie pić wody pół godziny przed snem, bądź po prostu pij ją małymi łykami. Myślę, że to oczywiste, jeśli wypijesz za dużo wody, to będziesz musiał wybudzić się w nocy. To tyle. Tak więc w skrócie zjedz ostatni posiłek 2,5 godziny przed snem i nie pij wody pół godziny przed snem. I piąty punkt, bardzo istotny, to regularne pory snu. I ogółem ma to znacznie większe znaczenie niż przyszło mi myśleć. Celem tego punktu jest pójście spać i obudzenie się codziennie o tej samej godzinie. Sęk w tym, by utrzymać te same ramy czasowe. Jeśli będziemy spać o tej samej godzinie i wstawać o tej samej godzinie, to nauczymy własny organizm, kiedy ma się kłaść spać, kiedy ma się przygotować na wybudzenie. I naprawdę stałe ramy czasu na spanie zmieniają dużo. Bardzo istotny punkt. Jeśli miałbyś zastosować którykolwiek z tych punktów, o których mówiłem, to ten jest najistotniejszy, tak mi się zdaje. Zaraz obok wystawiania się na światło słoneczne z samego rana.
Dwie bardzo istotne rzeczy. Więc jeśli tylko możesz, to ustaw sobie stały czas kładzenia się do łóżka i wstawania rano. W pierwsze 3 dni będziesz mógł mieć problem, żeby zasnąć o konkretnej porze i wybudzić się o konkretnej porze, więc będziesz musiał używać budzika, ale to okej, bo po tych 3 dniach zaczniesz wybudzać się o tej samej godzinie, na którą wcześniej ustawiałeś budzik. W skrócie, idź spać o tej samej godzinie i wstawaj o tej samej godzinie każdego dnia. Punkt szósty, inne drobne elementy. W punkcie tym są rzeczy mniejsze, ale dalej istotne, które myślę, że dalej należy poruszyć. Tylko po prostu nie dałem ich do osobnego punktu. I z tych drobniejszych rzeczy jest trening fizyczny, który wykonywany regularnie może zwiększyć naprawdę jakość snu. I należy też przy tym zaznaczyć, że ćwiczenie zbyt blisko pory snu może zaburzyć nam sen i utrudnić nam zasypianie. I ogółem trening fizyczny jest świetnym sposobem na nie tyle poprawę snu, ale poprawę całego naszego życia. To unikałbym jednak ćwiczenia zbyt blisko pory snu. Kolejną rzeczą jest wykonywanie technik relaksacyjnych blisko snu. I mam na myśli takie rzeczy jak medytacja albo słuchanie muzyki przed snem. Bardzo fajna sprawa, by uspokoić umysł i tym samym ułatwić nam zaśnięcie. Więc końcowo małe podsumowanie. Rano zobacz światło słoneczne, a wieczorem unikaj mocnych świateł. Nie pij kawy ani energetyków 8 godzin przed snem. Usuń hałas i światło do snu. Spróbuj użyć zatyczek i maski na oczy. Nie jedz niczego 2-3 godziny przed snem, zależnie od twojego organizmu. I około 30 minut przed snem nie pij zbyt dużo wody. Codziennie staraj się chodzić spać i wstawać o tej samej porze, żeby nauczyć organizm, kiedy ma przygotować się na wstanie. Nie trenuj bezpośrednio przed snem i unikaj rzeczy, które cię stresują. Znajdź techniki relaksacyjne, które działają na ciebie, bo mogą ułatwić ci zasypianie. I końcowo bardzo istotna rzecz. Jeśli zastosowałeś wszystkie te rzeczy i dalej masz problemy ze snem, to na twoim miejscu udałbym się do specjalisty. Po pierwsze, nie ma w tym nic wstydliwego, a po drugie, rzecz tak ważna jak sen nie powinna być zaniedbywana i należy zrobić wszystko, by o nią zadbać. I udanie się od specjalisty do snu mogłoby rozwiązać wiele problemów, które wymagają po prostu indywidualnego podejścia. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeśli Ci pomógł, to zasubskrybuj i na razie. Do następnego.